To ciemny pokój i na pewno nie zobaczy tego. Daj ciemno, daj ciemno
I tańcz ze mną,
nikomu nie powiem. Tańcz ze mną, wiem, że ze mnie powie.
Nie ma lekko, to mam na głowie. I już wiem to,
czego ci nie powiem. Hej, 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 hej. Ty tańcz ze mną, chociaż nie znam kroków. Tańcz ze mną, chociaż nie niepokój. Tańcz ze mną, nie zobaczysz tego.
Nie słyszę!
Tańcz ze mną, Tańcz ze mną, i tańcz ze mną.
Co? Nikomu nie powiem.
Tańcz ze mną, boję.
wiem, że ze mnie Nie ma to mam na głowie.
lekko,
I już wiem to, czego ci nie powiem. Lecz gram serio, a tańc jest to, że dwa Ewa i co?
I mamy piekło.
To był owoc, owoc tego, a on jadł go
uszami często.
Co się stało, to się nie
odstanie.
Ty jesteś głupi, nadamy mi to wiesz. Jeśli żyć to po swojemu, czy to grzech? Nie znam kroku, będę tańczyć tak jak chcę. Ty tańcz ze mną. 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 Chociaż nie znam kroku. Mój tańcz ze mną. To da ciemny pokój. Nikt na pewno nie zobaczy tego. Mój tańcz ze mną. Mój tańcz ze mną. I tańcz ze mną. Nikomu nie powiem. Mój tańcz ze mną. Wiem, że ze mnie Nie ma lekko.
boję.
To mam na głowie. I już wiem to, czego ci nie powiem. Hałas! Brrr, kiedy ja mówię wroby.